Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na czytaniu tytułem wczorajszego Nowiu Księżyca, moi drodzy, który miał miejsce, który był dosyć, kochani, bogaty, bo też jednocześnie, kochani, otwierza, otwierał nam piękny portal, piękną bramę. Słuchajcie, możecie sobie o niej poczytać już na internecie, bo ja tutaj nie chciałabym robić, słuchajcie, wykładów na temat, słuchajcie, portali, na temat bram, bo to nie o to tutaj w tym momencie chodzi, a chodzi nam o co? Chodzi nam o co, co ten nów Księżyca, moi drodzy, do naszego, do każdego znaku zodiaku będzie wnosił, tak? Czyli do każdego z Was, moi drodzy, co przyniesie, jakie zmiany idą tutaj, moi drodzy, w Waszym kierunku, tytułem tego nowiu. Na sam początek, kochani, wylosujemy sobie energię, czyli jaki jest przekaz tutaj energetyczny idący do nas właśnie od tego nowiu. Poprosimy o przekaz. Poproszę o przekaz. Zaraz zobaczymy, kochani, ten taki główny. Kochani, przede wszystkim do wszystkich z Was, którzy gdzieś, e, moi drodzy, są w takiej fazie, że stracili pewność. E, jesteście w takiej sytuacji, w której nie macie e, właśnie pewności, czy coś się dobrze potoczy, czy może jednak potoczy się źle. E, straciliście pewność, że w ogóle w Waszym życiu zagości, kochani, coś pięknego, optymistycznego, miłosnego, uczuciowego. Moi drodzy, co by to nie było. Karta dla nas wszystkich, kochani, wylosowana, a przede wszystkim właśnie dla takich osób, które tutaj wymieniłam z takimi, powiedzmy, przypadłościami, mówi, że pewność siebie to Twój klucz do sukcesu. Moi drodzy, nie możemy wątpić, nie możemy myśleć, że będzie negatywnie. Gdzieś w dużej mierze, kochani, pozytywne nastawienie do pewnych sytuacji przyciąga pozytywną energię, o czym zapewne większość z Was wie i nie musimy tutaj się rozwodzić w tego typu tematyce. Nie wiem, czego tutaj, tak samo, jeżeli wybieracie się na przykład gdzieś po pracę, wybieracie się, moi drodzy, gdzieś, żeby, kochani, przedstawić jakieś swoje argumenty, gdzieś w pewien sposób, kochani, przeprowadzić być może jakieś ważne, kluczowe rozmowy, tak, bo to może być, kochani, naprawdę wszystko. To karta też zachęca, żebyście dumnie unieśli głowę do góry, żebyście nie w żaden sposób nie poczuwali się, że jesteście gorsi, żebyście konkretnie i klarownie przekazywali, kochani, swoje przekazy myślowe, czyli to, co chcecie drugiej stronie zaoferować i z podniesioną głową, z dumą taką, jak lew, który tutaj nam się zaznaczył, kochani, na karcie, zdobędziecie sukces. Więc ja bym powiedziała, że chyba już jest czas zakończyć pewnego rodzaju taki proces u co niektórych, bo pewnie są może i tacy, którzy zawsze tą podniesioną oczywiście głowę mają, ale zakończa się, moi drodzy, czas, w którym e, mamy przestać wątpić, mamy przestać się chować, mamy przestać płakać, Mamy nie myśleć, że jesteśmy gorsi od inni, innych, tylko podnieść wysoko głowę, poczuć pewność siebie, a to będzie naszym kluczem do osiągnięcia sukcesu, gdzie u każdego z Was oczywiście ten sukces, zdobycie jakiegoś celu jest zupełnie inne, ale kluczem do tego wszystkiego właśnie, moi drodzy, pokazuje się tutaj karta mówiąca o sytuacji bądź pewien siebie. Dobrze, to jest, kochani, nasza karta przewodnia, a my sobie teraz, moi drodzy, wyłożymy karty dla każdego znaku, co ten nów księżyca dla każdego z nas będzie wnosił do naszego życia, co nam przyniesie, co przyniesie każdemu znaku zodiaku. Eee, nów księżyca mający miejsce w dniu wczorajszym, jedenastego stycznia. Co wniesie do każdego znaku zodiaku nów księżyca mający miejsce w dniu wczorajszym. Dobra, moi drodzy, ja sobie to jeszcze przerzucę na trzy i będziemy sobie dociągali po dwie karciochy. Co wczorajszy nów księżyca wniesie do każdego znaku zodiaku. Ok. Karty są przełożone i, kochani, lecimy za porządkiem, czyli tutaj nie będziemy sobie losować, tylko tak jak nam się przytasowało, tak całą dwunasteczkę sobie, kochani, omówimy. Jeżeli chodzi o barana, opcje, dużo pomysłowości. I moi drodzy, ja mam takie wrażenie, że jeżeli ktoś z Was gdzieś był i stał przed jakimiś wyborami, przed jakimiś sytuacjami, w której było być może wiele rzeczy do wyboru, czy też tudzież wybory być może były dwa, na zasadzie Zenek Wojtek, Kaśka Monika, czy też tudzież bardzo dużo o czymś myślałyście, rozważałyście, nie wiedzieliście, jakie decyzje podjąć. Mogła to być sytuacja na przykład taka, że gdzieś po głowie Wam chodziły przeróżne pomysły, przeróżne koncepcje, różne scenariusze, moi drodzy. Było wiele rozmyślania, ale brak czynu. To teraz, moi drodzy, przechodzicie od myślenia do czynu. Pewnego rodzaju taki chaos w głowie, który mógł Wam powstać na, powiedzmy, na takim etapie, co ja mam zrobić, co ja mam wybrać, no i nie wiem, jak to będzie, co to będzie, siedzę, myślę, główkuję, ale nie ruszam tyłka z kanapy, to teraz, moi drodzy, gdzieś w Waszym życiu, kochani, faktycznie może zacząć się dziać, bo Wy poczujecie, że jesteście do czegoś gotowi, jesteście gotowi do tego, żeby wybrać, żeby zadecydować, żeby pójść z czymś do przodu. I w Was, moi drodzy, nastąpi teraz po tym nowiu jakby taki, wiecie co, jakby ktoś Wam do pieca dorzucił, wiecie, jesteście królową buław, jesteście osobą, która wie, czego chce, jest pewna siebie, ona już nie będzie tutaj siedziała i rozmyślała, tylko pewnie kroczyła do przodu. Więc z całą pewnością nabierze, barany nabiorą Takiej gotowości do ruszenia z miejsca, gotowości do cieszenia się życiem, gotowości, żeby pójść za pasją, za celem, który jest tutaj istotny, ważny. U co niektórych, teraz już mówię o scenariuszu numer dwa, jeżeli ktoś o Was fantazjuje, myśli, marzy, albo też i Wy, wy o kimś, może to się zacząć ziszczać, tak? Bo to jest taka sytuacja, że możecie wdać się w coś, o czym bardzo marzycie, czego bardzo chcecie, pragniecie i dużo fantazjujecie. Być może co niektóry baran musiał też taki przekaz usłyszeć. Dobrze. Co nów księżyca chce przynieść bykom? Co przyniesie właściwie? Moi drodzy, u Was pokazuje się rycerz buławowy. To oczywiście może być ktoś, yy, może to być Wasz jakiś partner, bardziej powiedziałabym taki niestały na chwilę obecną, czyli ktoś, z kim być może byki nie mieszkają, nie mają stałego związku, bo rycerz buław to przeważnie, słuchajcie, jest no ktoś, yy, dobra, no nazwijmy to kochankiem, tak, kochankiem, partnerem romansowym albo osobą, z którą się spotykacie, do której czujecie pasję, ogień i wszystko pozostałe. No i gdzieś tutaj on odgrywa w tym momencie bardzo kluczową rolę. Więc jeżeli tu chodziłoby o jakiś, jakąś relację, jakiś związek, mamy, słuchajcie, coś zacznie się rozwijać w tej relacji. Tutaj znowuż są, kochani, jakieś nowe cele wytyczone. Całkiem możliwe, że właśnie w tej relacji być może po jakimś cięższym czasie, bo moi drodzy, rycerz buławowy oczywiście pokazuje tutaj, mam cel, dążę do czegoś, gdzieś tutaj pięknie to rozwijam, dosyć szybko wchodzę w tą energię, ale całkiem możliwe, że moi drodzy, to się pokazało dlatego, że u co niektórych byków mógł być taki czas, w którym było na przykład w tych relacjach, związkach słabawo. By mieliście być może jakiś gorszy okres, jakiś gorszy czas na przykład. I gdzieś tutaj w takich relacjach, kochani, nagle następuje jakiś odwrót, bo faktycznie, słuchajcie, tutaj ktoś chce rozwijać tą relację, gdzieś tutaj gna w waszą stronę. Coś tutaj, kochani, może naprawdę z automatu bardzo mocno się przyspieszyć. I jest ten pociąg taki jeden do drugiego bardzo mocno zaznaczony. I tutaj faktycznie, moi drodzy, może coś polepszyć się w relacjach romansowych, uczuciowych, związkowych u byka. Może powstać znowuż wspólna pasja, wspólny ogień, chęć rozwoju relacji, większa ciągota, moi drodzy, do siebie. Oczywiście, jeżeli nie chodziłoby tutaj o relacje, o związki, a macie jakieś inne upragnione cele, które chcecie zdobyć, to faktycznie, moi drodzy, jest to dobry czas na to, aby w to wchodzić i dążyć do czegoś, bo faktycznie widać, że energia będzie Wam, moje drogie byki, bardzo mocno tutaj sprzyjała. Dobrze, co nów księżyca wniesie do bliźniąt? Słuchajcie, mamy znowuż kartę osobową, to możecie być oczywiście Wy albo niekoniecznie. Jeżeli to nawet nie jest karta osobowa, to może to ona przedstawiać sferę finansową, sferę zawodową bardzo mocną, czy też jakieś pewne plany, Tutaj tyczące się również wydatkowania pieniędzy na coś, czy też jakieś plany dotyczące, kochani, rozwoju czegoś, budowania czegoś, kupna czegoś, wiecie, czy też w ogóle jakichś spraw zawodowych, ale słuchajcie, jest tutaj dosyć sporo jakichś niejasności jeszcze. Ja bym bardziej traktowała te karty jako taką sytuację, w której przemyśl, zanim zainwestujesz. Zastanów się nad tym, czy mm, przypadkiem nie ma tutaj jeszcze jakichś nieścisłości, o których być może nie wiesz, zanim, że tak powiem, wydasz pieniądze na coś, albo zanim zaplanujesz coś, albo na przykład zanim podpiszesz jakieś, powiedzmy, umowy, czy, czy cokolwiek z takich formalności bardziej czuję. Dlatego, że tutaj ja widzę taką stabilizację zawodowo-finansową, ale przy tym jest karta niepewności, niejasności, czegoś ukrytego, jakichś zagadek, które gdzieś są tutaj przysłonione i przez to też wasz umysł do końca czegoś, moi drodzy, może nie widzieć, tak? A tutaj w dużej mierze chodzi o to, żebyście mieli tą świadomość, że coś jest ukryte, tak jakby nie widzicie czegoś, więc jeżeli musicie tutaj jakieś decyzje w sprawach zawodowych czy finansowych, urzędowych podjąć, to dobrze by było, żebyście się głęboko nad czymś zastanowili. Jeżeli chodzi o relacje, o związki, w związkach stałych mogą wystąpić jakieś niejasności, nieścisłości. Tutaj jest jakby taka, albo jakieś lęki, obawy o coś. Warto wówczas, moi drodzy, te, powiedziałabym, rzeczy, które są utajone, posprawdzać. Być może nów je odkryje w dużej mierze i Wam da do myślenia, albo tutaj faktycznie gdzieś unaocznią się Wam jakieś pewne rzeczy, więc tutaj warto również na to zwrócić, moi drodzy, uwagę. Może też nastąpić jakaś niepewność co do przyszłości danej stałej relacji. Niepewność, nie mam pewności, czy coś to ma to sens dalej ciągnąć, albo nie mam pewności, czy coś stałego z tego zbudujemy. Więc bliźnięta, takie przekazy dla Was. Dopasujcie to sobie, a co u raka, co wniesie u raka ten nów. Słuchajcie, mamy kartę odejścia albo powrotu do czegoś. Słuchajcie, tak. Mamy króla kielichowego, kogoś, kto, kochani, kocha i teraz mamy dwie wersje, słuchajcie, dlatego, że karta wiodąca, ona tu bardzo mocno pokazuje taki stan, w którym albo, słuchajcie, są raki, które będą od jakiejś miłości odchodziły z różnych względów, albo ktoś będzie odchodził od raka z różnych względów. Gdzieś możecie stwierdzić, to nie jest dla mnie, potrzebuję czegoś więcej do szczęścia, bo owszem, osiem kielichów sobie stoi, ale rak zapragnie czegoś więcej, bądź też nów księżyca spowoduje, spowodował już u co niektórych, że Wy chcecie dążyć do czegoś naprawdę ekstra w swoim życiu. Być może, kochani, to jest sytuacja, odchodzę od czegoś i idę w kierunku jakiejś miłości, bo oczywiście też tak może być.
U takich osób, u których ktoś odszedł i rak został sam, może być sytuacja, że nów księżyca spowoduje, że jakaś osoba będzie chciała ponownie do Was wrócić, bo czasami to jest tak, że osoba, no, na tej karcie oczywiście głównej, ona może odchodzić, ale to też może być powrót kogoś, kto już odszedł kiedyś tam i wraca dlatego, że gdzieś tutaj no, chciałby całkowicie dalej z Wami, kochani, tutaj pracować, gdzieś tą miłość Wam oczywiście zaoferować, pracować mam na myśli oczywiście tak bardziej związkowo i żeby ta miłość, kochani, się tutaj rozwijała, bo być może jakaś tęsknota uruchomiła się tutaj, czy Wasza za kimś albo kogoś za Wami. Dopasujcie to sobie, ale ja widzę, że rak będzie dążył za głosem serca i odchodził od czegoś, co tej, tego szczęścia jakby mu nie daje. Co nów księżyca przyniesie lwu? Słońce. I bardzo dobrze, zaraz zobaczymy jeszcze, drogie lwy, co przynosi spód talii. Jeżeli lew bardzo długo za czymś czekał, to zbierze owoce swojej pracy i będzie z tego bardzo zadowolony. No słuchajcie, karta bardzo mocno tutaj po prostu obrazująca i pokazująca to, że lew będzie szczęśliwy, ponieważ dostanie coś, na co bardzo długo czekał. Na co czekałyście, drogie lwy? Nie wiem. To może być czekanie za pracą, czekanie, nie wiem, słuchajcie, nie wiem za czym, tak? Za facetem, za związkiem, za deklaracjami, za zaangażowaniem się, za lepszymi pieniędzmi, moi drodzy, nie wiem, za sprzedażą na przykład mieszkania, samochodu, czegoś tam. Ale to, za czym tutaj czekałyście, obrazuje się w karcie Słońca, a więc pomyślność, radość, spełnienie i zadowolenie. Co zmierza do panny tytułem nowiu? Jesteście do czegoś gotowe. Jesteście gotowe do tego, żeby coś zostawić i pójść z czymś do przodu. Podejmujecie, kochani, bardzo kluczowe decyzje na tą okoliczność. Słuchajcie, oczywiście, jeżeli to jest Wasza karta osobowa, bo to też oczywiście może być sytuacja dorosłam czy dorosłem do czegoś, tak? Jestem gotowy, żeby rozpocząć coś nowego, żeby zmienić pracę, żeby przeprowadzić się, żeby zacząć nowe zadania. Jestem gotowa, żeby wejść w nowy związek. Jestem gotowa, żeby się bardziej zaangażować. Bądź też, jeżeli to jest karta osobowa, no to tutaj oczywiście, moi drodzy, całkiem możliwe, że jeżeli to chodzi o Was, to, to właśnie Wy dorastacie do czegoś, podejmujecie pewne decyzje. Jeśli to jest ktoś, to mamy wspólne plany e, dotyczące, nie wiem, pójścia o krok dalej, zostawienia czegoś już za sobą. Jesteśmy gotowi, żeby tutaj rozpocząć jakieś nowe, nie wiem, projekty, plany, e, czy co by to, kochani, nie było, tak? Przeprowadzki być może, czy też e, wzięcie się za coś. I to też może być oczywiście partner stały, moi drodzy, jak najbardziej, to może być ojciec, szef, kochani, co by to nie było, ale rośnie w Was, drogie panny, pewnego rodzaju gotowość do, do tego, żeby już, że tak powiem, iść naprzód i nie siedzieć w miejscu, czyli rozwijamy się bardzo mocno i świadomie.
Dobrze, co przychodzi do wagi? Słuchajcie, proces, który bardzo mocno pokazuje czas spokoju, słuchajcie, i nowej drogi. Gdzieś, być może, słuchajcie, u co niektórych wag, z różnych, kochani, względów, z różnych powodów, może się otworzyć możliwość rozpoczęcia całkowicie nowego życia, nowej ścieżki, nowej pracy, nie wiem, słuchajcie, nowego związku, zostawienia wszystkiego i rozpoczęcia wszystkiego od zera. I moi drodzy, i to w pewien sposób da Wam upragniony spokój, ale również taki proces uleczenia. Dlatego, że moi drodzy, tutaj sądzę, że u co niektórych wag ostatni czas, może nawet dłuższy czas, nie do końca, moi drodzy, był tutaj taki sielankowy, tak? Dlatego, że ja tutaj widzę, że mamy dużo wzburzonych emocji, które waga cały czas na bieżąco musiała studzić, tak? Na bieżąco gdzieś tutaj mogło dochodzić do takich różnego rodzaju spięć. Słuchajcie, karta umiarkowania sama w sobie oczywiście jest kartą spokoju, ciszy, sielanki, słuchajcie, zrównoważenia, takiego, wiecie, no fajnego, takiego powiedzmy spokojnego czasu. Ale jednocześnie, moi drodzy, zawsze w tych kielichach w jednych jest ogień, a w drugich jest woda. I to jest taki czas, w którym waga być może musiała non-stop gasić jakieś pożary, non-stop zmagać się z jakimiś problemami. Może doszło to do jakiejś takiej sytuacji destabilizacji. Waga generalnie sama w sobie potrzebuje tego spokoju. Potrzebuje, kochani, być może, słuchajcie, zacząć inne życie, całkowicie nowe życie, bo głupiec jest kartą no bardzo mocno, kochani, obrazującą oczywiście w klimat, w którym czas już odwrócić się od pewnych rzeczy i być może pójść, słuchajcie, jakby zamknąć jakieś, powiedzmy, stare rozdziały i pójść całkowicie w coś nowego, nie oglądając się już za siebie po to, żeby ten spokój, zrównoważenie uzyskać. I mam takie wrażenie, moi drodzy, że to właśnie jest przed wagą. Jeżeli chodzi o skorpiona, odcinamy się, słuchajcie, od pewnych rzeczy dosyć konkretnie, dosyć mocno. Macie dwa asy zresztą, słuchajcie, to są szanse na, szanse tak naprawdę na uporządkowanie swojego życia i rozpoczęcie czegoś od nowa. Co będziecie rozpoczynać od nowa? Czy to jest sytuacja tycząca się tego, że skorpion rozpoczyna od nowa, nie wiem, całe swoje życie, czy też wchodzi, w, układa sobie pewnego rodzaju plany, bo te dwie karty, słuchajcie, same w sobie również pokazują, że okej, już mam odcięte pewne kupony albo odcinam się od pewnych niewygodnych rzeczy, teraz muszę prawdziwie patrzeć na pewne sytuacje, muszę opracować pewne plany, które są dla mnie ważne i one faktycznie są poukładane. Skorpion wie, czego chce, skorpion wie, co będzie robił w najbliższym czasie i tutaj macie sprzyjającą energię idącą z drugiego asa, tak? Czyli że będzie ku temu potencjał, aby te wszystkie plany, że tak powiem, porealizować, tak? Wchodzicie w coś z pełną pasją, zaczynacie nowe początki, bo to bardzo często jest takie sadzenie nowego drzewa, żeby rosło na zdrowych fundamentach, więc to jest taki czas, słuchajcie, korzystania z pewnego rodzaju czasu, potencjału, e, pewnych pomysłów, które teraz się zrodziły, żeby zacząć je wdrażać w życie. Co idzie do e, strzelca?
Ojej, karta kłamstwa, karta braku zaufania. Yy, poczekajcie, a co jest jeszcze na tym? Szóstki kielichowej. Słuchajcie, to jest taki czas, w którym chyba trzeba będzie rozliczyć się z przeszłością. Tak bym to powiedziała. To jest rozliczenie się, kochani, z przeszłością, tak naprawdę z tym, co w, w życiu strzelca jest e, prawdziwe, a co nie. Słuchajcie, ja, ja tak mówię, karta tutaj, bo wiecie co, z całą pewnością to będą jakieś powroty do przeszłości i do pewnych rzeczy, które w tej przeszłości się wydarzyły. I tak jakby, wiecie co, pomyślałam sobie, kiedy zaczęłam omawianie waszych kart, że całkiem możliwe, że co niektóre strzelce stwierdzą, po co ja się okłamuję? Po co? Tak? Albo po co ja zatajam pewne rzeczy, bo słuchajcie, no jakby nie oglądał, słuchajcie, wiodąca karta pokazująca no czas, w którym jest coś, no niestety, słuchajcie, dobra, powiedzmy to, powiedzmy sobie to szczerze, bo słuchajcie, ja to kurczę, no nie lubię cukierkować, jak widzę kartę, jaką widzę. To może być sytuacja dotycząca się, kochani, okłamywania, kłamstw, innymi słowy, braku zaufania, zdrad, moi drodzy, jakichś sytuacji, które ukrywamy, czasami przed sobą, czyli ukrywam sama przed sobą, że no żyję po prostu bezsensownie, tak? Będę się łudzić i okłamywać samą siebie, że jest zajebiście, jak zajebiście nie jest. Albo też tudzież ukrywanie przed drugą stroną pewnych rzeczy, że jest nam na przykład niedobrze, nieszczęśliwie, że nie czujemy się do końca na przykład spełnieni. Albo ukrywamy w ogóle coś, co chcemy, żeby już przestało być ukrywane. Ale co nie zmienia faktu, moi drodzy, że strzelec musi się jakby, bo to jest taki główny przekaz, zmierzenie się z pewnymi sprawami z przeszłości. Tu mogą się jakieś sprawy odkrywać, może być powrót do pewnych niewygodnych rozmów z przeszłości również, moi drodzy, no z którymi po prostu trzeba będzie się zmierzyć, moi drodzy. I jeżeli faktycznie jest coś, co cię, drogi strzelcu, jakby już ci się przejadło i żyjesz w cieniu, może bałeś się czegoś, bo ta karta czasami też pokazuje takiego cykora, nie? Wiecie, który żyje w cieniu, boi się zrobić jakiegoś ruchu, kroku, no to ta karta tutaj będzie w dużej mierze pokazywała, że być może, słuchajcie, nie ma sensu w tym cieniu żyć i tutaj gdzieś trzeba wreszcie uporządkować em, sprawy z przeszłości, ale zmierzacie się, moi drodzy, z sytuacją, że trzeba będzie wrócić do niewygodnych spraw z przeszłości i wreszcie być może je pouporządkowywać. U koziorożca wybory, decyzje albo szukanie balansu w czymś. Zaraz zobaczymy. Nie, wybory i decyzje dotyczące, kochani, pójścia do przodu z czymś. Nie wiem, co dla kogo tutaj te pójście do przodu będzie oznaczało, bo my zostawiamy coś już w tyle, żeby ruszyć z czymś do przodu.
Ale to wymaga podjęcia decyzji, koziorożce. Więc tutaj gdzieś, jeżeli trzymacie jakieś dwie sroki za ogon, albo macie jakby do wyboru opcja A albo opcja B, zostaję na przykład tu, czy jednak mimo wszystko się przeprowadzam, zostaję tu, czy zmieniam pracę, zostaję tu, czy zmieniam związek. Wiecie, co by to nie było, nie wiem, podpisuję umowę i kupuję coś, albo może nie podpisuję. Wymaga od Was wreszcie podjęcia decyzji i ja sądzę, że Wy ją podejmujecie. I pomimo tego, że nie, nie będziecie mieć pewności, czy słusznie podjęliście decyzję, Wy w to pójdziecie, ale ja sądzę, że to będzie korzystne dla Was, tak? Bo pewnego rodzaju mm, jakiś taki bagaż niepewności, być może jakichś czarniejszych chmur nad sobą zostawicie z tyłu i tutaj gdzieś, kochani, powinno się teraz już wszystko pięknie klarować, więc nie bójcie się podejmować decyzji. Co u wodnika? U wodnika też decyzje, ale to jest sytuacja, słuchajcie, mocnego wahania się, co Wy macie zrobić, co Wy macie myśleć. Może to się, kochani, tyczyć spraw finansowych, spraw y, tyczących się mm, dobra pracy jakiejś, budowania czegoś, wkładania w coś pieniędzy, wkładania coś swojego czasu. Możecie, kochani, wahać się, co tutaj zrobić w tym zakresie, tak? Być może w zakresie pracy, być może w zakresie wydatkowania pieniędzy, być może w ogóle w czymś, co musicie zrobić. Bo ja tutaj Was widzę mocno skupionych na jakiejś sprawie, która powoduje, że Wy nie wiecie, co sądzić i co myśleć. Takie te wahanie może powodować was, u Was taką destabilizację na zasadzie, że wodnik yy, będzie raz myślał pozytywnie, załóżmy, a raz będzie myślał negatywnie, raz będzie uśmiechnięty, a za chwilę może płakać, bo ta karta, słuchajcie, przez taki, przez taki jakby brak pewności, że wszystko potoczy się dobrze, może powodować u Was taką, taki, taki, wiecie, takie, taki nastrój raz w prawo, raz w lewo, tak? Ze skrajności w skrajność. Możecie właśnie być tacy, bo to jest taka karta, waham się i cierpię, waham się albo mam takie klimaty, bo nie wiem, czego mogę się spodziewać. Jednakże, kochani, tutaj jeżeli zakasacie rękawy, nazwałabym to tak, to wszystko powinno pójść prawidłowo, powinno pójść do przodu. Ja mam tutaj takie wrażenie, że dacie sobie radę, że tutaj ręce pójdą pełną parą do przodu i wszystko się poukłada, tylko nie destabilizujcie się skokami nastrojów albo nie destabilizujcie się w sytuacji, czy mam coś zrobić albo nie, tak? Bo jeżeli tutaj chodzi o jakąś decyzyjność i waham się, czy zgodzić się na coś, a może się nie zgodzić, to się zgódźcie i pracujcie w to, wkładajcie oczywiście swoją własną pracę w coś, co tutaj tą decyzję zaważyło w prawo albo w lewo. No i jeżeli chodzi o rybę, kurczę, słuchajcie, u ryby też są decyzje. Nie wiem, słuchajcie, tu jak się zaczęło od koziorożca, to wszyscy tutaj jakby jesteście przed jakimiś decyzjami.
Ryba ma rozdroże, moi drodzy, i nie wie tak naprawdę, w którą stronę podążyć. U ryby to się może wiązać, kochani, z jakąś taką opcją, w co wkładać swój czas i co rozwijać w swoim życiu. Typowo, bo to jest, słuchajcie, karta ucznia, czyli osoby chce poświęcić swój czas, chce się rozwijać, chce się kształcić i tak dalej, i tak dalej. Ale cholera jasna, nie wiem e, tak naprawdę, mm, znaczy może nie tyle, że nie wiem, nie poświęcam tego być może aż za dużo czasu, jestem tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, nie mogę jakby wdrożyć się w coś albo nie wiem, co będzie dla mnie lepsze, a co gorsze. Bo te takie rozdroża bardzo często, kochani, to jest taki obraz sytuacji, w których no my stoimy po prostu i nie wiemy, w którą, na którą ścieżkę się zdecydować, tak? Nie wiem, uczyć się angielskiego czy francuskiego, no daję Wam taki przykład, albo nie wiem, pójść do tej pracy czy do tamtej, a może zostać z Zenkiem, a może jednak pójść e, z Piotrkiem, tak? Ale to jest jakby taka sytuacja, że faktycznie Wy tego wyboru chyba raczej dokon- dokonacie i to będzie dla Was zyskiem, bo ja tutaj widzę ryby, które się rozwijają, które się czegoś uczą, które wybrały mądrą drogę, która w pewien sposób będzie dla Was takim oświeceniem, światłością, mądrością, rozwojem, logiką, bardzo mocno <clears throat> wyciągnięciem jakichś wniosków z czegoś, coś jakoby na ten styl. I kochani, karty spodnie, które tutaj jakby dla nas wszystkich się również zarysowały jako takie, powiedzmy, rady, wskazówki, albo też czemu ten nów księżyca teraz sprzyja, żeby w coś tutaj się bardziej lub mniej zaangażować. Nie wiem, gdzie to położyć, może tu. Słuchajcie, przede wszystkim w to, żeby nie stać w miejscu. To jest karta, słuchajcie, pójścia do przodu, to jest karta rozwijajcie coś, nie stójcie w miejscu, niech pewne sprawy, które się zapoczątkowały i być może z różnych względów stanęły w miejscu, niech nie stoją, dokańczajcie pewne swoje rzeczy. Jest tutaj mnóstwo spraw niedokończonych w tej karcie, ja widzę, czyli takie, które poszły, poszły, poszły i się zatrzymały. Ale one cały czas są jakby takie niedokończone. Znaki, które tutaj muszą jakichś wyborów dokonać z całą pewnością. Być może to są właśnie te rozdroża. No to nie wiem, popchnąć to dalej i zakończyć, a może w ogóle to już zostawić w cholerę. Tutaj trzeba dokończyć pewne rzeczy, które są niedokończone. Słuchajcie, co by to nie było, nie stoimy w miejscu jak ten wodnik i nie wahamy się, tak? Tylko dokończamy pewne rzeczy. Komunikacja jest również, kochani, bardzo ważna i kluczowa, więc tutaj zachęca również karta do tego, żeby jeżeli macie coś do powiedzenia, jeżeli Was coś męczy, jeżeli chcecie tutaj, moi drodzy, pewne sprawy powyjaśniać, nie bójcie się mówić, komunikować. Bez komunikacji, moi drodzy, druga strona nie będzie wiedzieć, o co chodzi, a tym samym Wy sami staniecie w miejscu i nic się tutaj dziać nie będzie. Sprawy emocjonalne, uczuciowe, związkowe odegrają również, kochani, tutaj ogromną rolę. Być może tu chodzi o tą komunikację albo rozwój relacji, czy też zakończenie jakichś spraw emocjonalnych, bo w zależności od tego, w którą stronę wy te strzały popchniecie, tak? Bo to może być tak, że nie, mam dosyć, kończę coś, Doprowadzam sprawę do końca, albo nie, okej, stanęło to w miejscu, ale trzeba tą relację rozwijać. E, oczywiście pozytywne są to karty, więc ja mam nadzieję, że większość z Was nie będzie musiała niczego kończyć, tylko raczej tutaj e, nów pokazuje, że sprzyja to rozwoju relacji, sprzyja to e, tutaj związkom emocjonalnym bardzo mocno, kierowaniem się przede wszystkim głosem serca, e, komunikacją dobrą w, tych, w tychże relacjach. I moi drodzy, przede wszystkim wzajemnością, tak? Bo gdzieś tutaj mm, pamiętajmy, że y, okej, my możemy tutaj się angażować we wszystko, możemy serce swoje wkładać, możemy, słuchajcie, chcieć coś rozwijać, ale pamiętajmy, żeby to było obopólne. To jest, kochani, bardzo ważne, żeby to było zrównoważone, że to, co wy dajecie, musicie dostawać mm, z powrotem. Słuchajcie, no gdybym te karty czytała jako wynik, powiedziałabym, że tak, to się opłaci, jeżeli tutaj gdzieś porozmawiacie, włożycie coś w swoje serce, no to mamy kartę, kochani, że w tych relacjach, w związkach powinno się, kochani, wszystko pięknie potoczyć, bo obrazują nam się tutaj karty równowagi w dawaniu i braniu. Druga strona się zaangażuje w to, co wy chcecie się, to, co wy się angażujecie również, tak bym to powiedziała. Więc jakieś porozumienia też tutaj mogą, kochani, mocno nastąpić, bo mamy kartę, kochani, zrównoważenia, że tak powiem, pewnych spraw. Słuchajcie, no jeszcze jedna karta, która mi się tutaj akurat odwróciła przodem i tak sobie na nią patrzę, nie musimy jej tutaj dokładać, ale słuchajcie, jeżeli gdzieś były jakieś znaki zodiaku, które tkwiły w jakichś pułapkach, więzieniach, w przeszkodach, w trudnościach, w negatywnym myśleniu, w pesymistycznym podejściu, ktoś tkwił w ogóle w czymś, z czego nie potrafił wyjść, to sądzę, moi drodzy, że energia tego nowiu może u co niektórych Was z tego wyzwolić, tak? Gdzieś popchnąć pewne sprawy do przodu. Gdzieś tutaj, kochani, jakieś emocje się mogą odblokować w dużej mierze, kochani, być może przy pomocy rozmów jakichś i pięknie, kochani, tą Waszą energię tutaj, że tak powiem, no popchnąć naprzód, tak? Więc moi drodzy, no tak to wygląda. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, kochani, jak te karty czujecie. Będę Wam olbrzymio wdzięczna, jak do tego podchodzicie. Ja życzę Wam oczywiście, żeby nów księżyca, który miał miejsce w dniu wczorajszym, w pewien sposób pięknie Was oczyścił, dodał Wam, powiedziałabym, na miejsce tego pozbycia się negatywnych, słuchajcie, energii, bardzo dużo takiego fajnego szczęścia pchającego Was do przodu. No i moi drodzy, buziaki.